Cześć! Dziś pokażemy jedną z najbardziej multifunkcyjnych stacji multimedialnych w naszej ofercie, czyli Radio Pioneer AVH Z9200DAB. Zrobimy unboxing wraz z omówieniem funkcjonalności złącz. Omówimy też ważniejsze funkcje radia wraz z najważniejszą, a mianowicie z bezprzewodowym Android Auto i CarPlay. Link do tego radia i kontakt do nas są jak zawsze w opisie tego filmu. Tam też jest rozkład jazdy tego filmu, jeśli interesuje Was tylko jakaś jego część. Przenosimy się zatem do naszego studia. Najpierw unboxing, czyli zaglądamy, co fabryka dała. Jest instrukcja i cała papierologia, czyli odpowiedź na większość pytań, jakie macie odnośnie tego radia. To też znak, że producent po prostu szanuje klienta. Rzecz druga to przewody, czyli kabloteka. Kostka zasilania i głośnikowa. Mamy tu klasyczne, standardowe ISO, więc bez problemu podłączymy tu na przykład moduł sterowania z kierownicy. W radiach na przykład z AliExpress często nie ma takiego złącza, a potem piszecie do nas, że macie problem z podłączeniem radia. Co do samych przewodów, zrobiliśmy film z podłączenia radia. On zaraz Wam się wyświetli w karcie w rogu ekranu. Nas interesuje, żeby ten zielony przewód podpisany jako parking brake podłączyć do masy, czyli na przykład do czarnego masowego przewodu z kostki. To nam odblokuje kilka opcji w radiu. Drugi ważny przewód to reverse, czyli wyzwalanie radia, jeśli podłączacie kamerę cofania. Więcej na ten temat w filmie, który teraz Wam się wyświetla w karcie w prawym rogu ekranu. Kolejna wiązka to złącza funkcyjne. Jest wyjście na zewnętrzny monitor, na przykład zagłówkowy czy podsufitowy dla dzieci. Wyjście na subwoofer. Wejście na kamerę cofania, wejścia audio kanał lewy i prawy, też po złączu RCA. A skoro jest wejście audio, to musi być i wejście wideo. Wejściowy AUX, tylne wyjście audio i przednie wyjście audio. Następnie przewody USB są dwa, bo i dwa są gniazda USB z tyłu w samym radiu. Gdyby ktoś się pomylił, jest nawet naklejka na radio i na przewody, jeden do Android Auto, drugi do CarPlaya, jeśli podłączamy je przewodowo. Może to też być złącze do pendrive'a. Mikrofon zewnętrzny do zestawu głośno mówiącego i wyszukiwania głosowego w nawigacji. Pamiętajcie, że jest to jedna z cech dobrego radia, że posiada zewnętrzny mikrofon, a nie mikrofon wbudowany w radio.
Kolejna rzecz to GPS. Radio nie ma swojej wbudowanej nawigacji. Ten GPS wspiera nasz telefon, kiedy korzystamy z Android Auto czy z CarPlaya. Elementy montażowe i taki tajemniczy przewód, który służy do podłączenia opcjonalnego modułu CAN. Taki moduł z kolei pozwoli zachować wizualizację fabrycznych czujników parkowania czy sterowanie klimatyzacją na radiu. Takie moduły są dostępne generalnie do aut grupy VAG. Jest i taki oldschoolowy pokrowiec, co sugeruje, że ekran radia jest zdejmowany i można go dla bezpieczeństwa schować czy zabrać ze sobą. W końcu jest i nasz bohater, radio 2 DIN, ekran rezystancyjny 7 cali, najważniejsze przyciski fizyczne są pod ekranem. 2 DIN to rozmiar montażowy radia i ważne, że jest to prawdziwe 2 DIN, czyli zawsze dopasujesz tu ramkę montażową pod konkretne auto. Niestety radia z AliExpress czy nawet radia kupione gdzieś w markecie często nie trzymają wymiaru 2 DIN i macie potem problem z dopasowaniem ramki montażowej. Teraz przyjrzyjmy się złączom w samym radiu. Tu mamy złącze anteny GPS. Tu mamy dwa porty USB, o których mówiłem wcześniej. Każdy z nich może też ładować telefon, więc warto wyprowadzić je na przykład do schowka. Tu mamy złącze jack od modułu sterowania z kierownicy. Tu wyjście audio na jacka 3,5 mm. Mikrofon od zestawu głośno mówiącego oraz złącze zasilania i głośnikowe. Złącze wiązki funkcyjnej, złącze dodatkowego dedykowanego tunera telewizyjnego, złącze antenowe, złącze do dodatkowej anteny DAB. Tu jest wejściowe HDMI i to jest bardzo ważne złącze, zaraz Wam pokażemy dlaczego. I złącze do modułu CAN, o którym już mówiliśmy. Zatem podłączamy radio i zobaczymy, jak działa. Nie wiem, czy słyszeliście ten charakterystyczny dźwięk przy włączaniu, trochę jak stary Golf na mrozie, ale to znak, że w tym radiu jest napęd CD. Na radiu nie widać wpustu płyt, ale wystarczy nacisnąć przycisk na panelu radia i voilà!
Jest i nasz wpust na płyty CD i DVD. Slot na kartę SD, czyli tę dużą taką kartę z adapterem. I tu jest ciekawe złącze na mikrofon, ale nie taki zwykły mikrofon, bo po co on by był w takim miejscu. To jest gniazdo do mikrofonu służącego do mierzenia akustyki auta, który umieszcza się gdzieś przy zagłówku kierowcy i po pomiarach mamy charakterystykę akustyczną auta, którą oczywiście można zmieniać. Bardzo fajna rzecz, jeśli ktoś lubi dobre audio w aucie. Oczywiście do tego radia można podłączyć na przykład subwoofer i w ten sposób jakby polepszyć swoje audio w samochodzie. Link do takiego subwoofera też znajdziecie w opisie tego filmu. Radio ma też regulację ekranu i co ważniejsze, jest tu pamięć pozycji, więc nie trzeba tego ciągle ustawiać, wracając do samochodu. Co więcej, cały panel ekranu można zdjąć, jeśli ktoś obawia się kradzieży i właśnie do tego było to etui czy pokrowiec pokazywany przy unboxingu. Dodatkową ochroną jest tu opcja ustawienia hasła. Przechodzimy zatem do menu i warto tu odnotować, że radio ma język polski. Główny widok jest dość prosty, może nie tak prosty jak w radiu Sony XAV, ale jest to menu bardzo przejrzyste. Menu się rozwija i pokazuje nam całą lub prawie całą funkcjonalność. Większość z tych ikonek jest oczywista, więc nie trzeba ich omawiać. Ciekawostka jest taka, że tu na górze jest jakby odwrócona literka L. Ona jest na takim jakby szarym tle, na filmie tego akurat nie widać. I to nasze menu główne jest konfigurowalne. Jeśli z czegoś korzystamy częściej, to możemy sobie po prostu tutaj tę ikonkę przesunąć. Z rzeczy oczywistych jest tu radio FM, dość przejrzyste, z opcjami ustawień dźwięku z tego poziomu. Każda aktywna opcja jest podświetlona, opcja nieaktywna jest wyszarzona. Opcje stają się aktywne, przynajmniej niektóre, po podłączeniu nośnika. To ważne, ponieważ zaraz w ustawieniach będziemy mieli to samo, czyli pewne opcje będą nieaktywne, dopóki nie podłączymy źródła. Przejdźmy do kilku ciekawych opcji, więc najpierw HDMI. Podłączamy tu dodatkowy sprzęt, jakim jest Mi Box. To jest po prostu przystawka, która zrobi nam z tego radia Android TV. To oczywiście wymaga internetu, ale mamy tu prawie cały sklep Google do swojej dyspozycji, więc w radiu będzie YouTube, Netflix i tak dalej.
Sterowanie tym systemem nie jest tu niestety z poziomu ekranu radia, ale z dodatkowego pilota. Radio ma opcję wyboru, co może być przesyłane na tył, na przykład na zagłówki dla dzieci, przy jednoczesnym zostawieniu radia jakby w innym stanie. To jest tak zwana dwustrefowość radia. I niestety nie można tu przesyłać treści po HDMI na tył. Można klonować ekran, odtwarzać płytę, pendrive'a, kartę, ale nie HDMI, szkoda. Można jednak podłączyć pendrive'a z bajkami dla dzieci i przerzucać to na zagłówki multimedialne z tyłu. Dwustrefowość radia pozwala na to, że z przodu korzystamy na przykład z nawigacji czy z radia FM, a z tyłu dzieci oglądają bajki i mają dźwięk na przykład na bezprzewodowych słuchawkach. Skoro już jesteśmy przy nawigacji, to największą zaletą tego radia jest bezprzewodowy Android Auto i CarPlay. Wystarczy telefon połączyć z radiem po Bluetoothie i pojawia nam się w lewym rogu nazwa telefonu i interfejsu. Skoro mamy telefon z Androidem S10, to mamy Android Auto. Co więcej, jeśli sobie rozwiniemy opcję, to pojawia nam się WebLink i on jest realizowany przewodowo, więc z nim się zajmiemy za chwilę. Jeszcze rzut oka na Android Auto, czyli przede wszystkim na mapy Google z wyszukiwaniem głosowym. A teraz WebLink. Pobieramy na telefon aplikację WebLink Host ze sklepu Google Play. Łączymy telefon z radiem przewodowo. Klikamy oczywiście wszystkie zgody na radiu i na telefonie i mamy ikonkę WebLink. Gdyby ktoś mnie pytał, to jedyne, co w tej opcji jest wartego uwagi, to możliwość odtwarzania filmów z YouTube'a, no właśnie przez WebLink. Teraz łączymy iPhone'a po Bluetoothie z radiem i mamy CarPlay. Co do zasady są to te same funkcje co w Android Auto. Może interfejs jest tutaj ładniejszy i lepiej dopracowany. iPhone daje też opcję weblinku. Oczywiście z iPhone'em CarPlay też działa bezprzewodowo. Z poziomu przycisku radia uruchamiamy Siri czy asystenta Google.
Ciekawostką jest oddzielnie regulowana głośność dla nawigacji i CarPlaya. Jest opcja Mirror Link, czyli przerzucanie ekranu z telefonu na radio. Z iPhone'em to nie działa, przynajmniej na dziś. Można z iPhone'a zrobić taki zrzut ekranu, mając przewód Lightning na HDMI, ale oczywiście będzie to rozwiązanie przewodowe. Android nie robi takich problemów. Trzeba tylko znaleźć odpowiednią opcję w telefonie. W Samsungu to nazywa się Smart View, w Xiaomi bodajże projekcja. Znajdujemy radio w tej opcji na telefonie i gotowe. Mamy 1 do 1 ekran telefonu na radiu. Ciekawostka jest taka, że jak widać działa to bezprzewodowo, plus sterowanie telefonem może być z ekranu radia. W ten sposób także można sobie zaimplementować YouTube'a na radio samochodowe. Fajnie tu też widać różnicę w jakości obrazu na telefonie z ekranem OLED, a ekranem radia. Producent radia chwali się, że to jest jakieś 24-bitowa głębia kolorów True Color, ale tak czy inaczej nie wygląda to źle w porównaniu z telefonem. I taką przerzuconą treść z telefonu, na przykład YouTube'a, możemy przerzucić dzieciom na tył na ekran multimedialny. Jeszcze jedna ciekawostka, przynajmniej Samsung ma taką opcję, że ekran telefonu może być wygaszony, a treść nadal jest strumieniowana na radio poprzez Smart View, poprzez tę opcję Mirror Linku. Stacja Pioneer ma też opcję odbioru radia cyfrowego DAB+. Oczywiście potrzebna jest do tego dodatkowa antena. Przejdziemy sobie teraz po niektórych ustawieniach radia. Wybaczcie, że nie przejdziemy po wszystkich, no ale ten film trwałby dłużej niż moda na sukces. Ważna rzecz przy montażu, żeby odblokować niektóre opcje w menu, trzeba ten zielony przewód podpiąć do masy, tak jak to mówiliśmy na początku tego filmu. Radio ma na przykład taką opcję, że może nakładać linie parkingowe, jeśli kamera ich nie ma, i te linie są właściwie dowolnie zmienialne w zależności od auta, od kształtu zderzaka, od tego, jaką macie kamerę, od kąta patrzenia tej kamery. Opcje wizualne. Jest możliwość zmiany tła. To tło może być też wybrane na przykład z zewnętrznego nośnika z USB i ustawione. Jest podświetlenie przycisków, można też zmienić je w takim zakresie, jak to teraz widzicie, albo można sobie dobrać odpowiednią barwę suwakiem.
Temat to wygląd tych ikonek na radiu i tutaj wybór jest zawężony. Jest i wygląd zegara. Jest i ekran powitalny, czyli standardowo jest to logo Pioniera lub można sobie to wybrać, takie logo, taki ekran powitalny na przykład z pendrive'a. Mamy też coś, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli wyszarzone ikony mimo zielonego przewodu podłączonego do masy. Po prostu musi być aktywne źródło, czyli dla muzyki musimy coś puścić na przykład przez Bluetooth i jak widać opcje muzyczne są już możliwe do wybrania. Opcje muzyki, czyli najpierw wybór krzywej korektora, jednej z zapisanych lub można też stworzyć własną krzywą. Dalej balans głośników przód, tył, lewo, prawo. Poziom wyciszenia daje opcję zmiany głośności źródła AV czy nawigacji. Regulacja poziomu źródła chodzi o to, żeby na przykład przechodząc z radia na Bluetooth nie było skoków głośności. Włączenie, wyłączenie subwoofera. Głośność głośników to wyregulowanie wyjściowego poziomu głośników do odsłuchu. Zwrotnica, crossover, można wybrać zespół głośników, dostosować częstotliwość odcięcia HPF lub LPF i regulować charakterystykę. Położenie słuchacza, czyli wybór miejsca odsłuchu, które ma być centrum dla efektów dźwiękowych. Korekcja czasu to dostosowanie wyrównania czasowego, aby oddać odległość między głową słuchacza a każdym z głośników. Tu mamy opcję automatycznego pomiaru akustyki, o którym mówiliśmy na początku. Tu jest ciekawa opcja, bo możemy ustawić kilka poziomów zwiększenia głośności w zależności od prędkości warunków drogowych. Oczywiście trzeba tu podłączyć sygnał prędkości, co może być dość trudne, ale fajnie, że taka opcja jest. 6 poziomów regulacji basów, wyjście tylnego głośnika. Loudness kompensuje braki niskich i wysokich częstotliwości przy niskiej głośności. Kontrola poziomu koryguje różnicę poziomów dźwięku między plikami a źródłami. ASR poprawia skompresowany dźwięk. Ustawienia wideo i znów nie mamy źródła, więc jest tutaj wiele opcji wyszarzonych. Musimy włożyć płytę DVD. I tu mamy kilka fajnych opcji, na przykład blokadę rodzicielską.
Kolejna ciekawostka, do radia można ustawić kod dostępu, trzeba tylko przycisnąć te trzy miejsca w tym oknie menu i taki kod po prostu ustawić. Oczywiście do radia podłączysz kamerę cofania. Przy prawidłowym montażu obraz będzie się wrzucał po wrzuceniu wstecznego biegu, ale można go także wywołać ręcznie, przytrzymując przycisk przełączania się między aplikacjami. To bardzo wygodne, jeśli radio jest na przykład w kamperze i chcesz mieć podgląd na rowery z tyłu. Można się z tego poziomu także przełączać między dwoma kamerami, jeśli takie są podłączone. Przycisk zegara w lewym górnym rogu czasowo nam wyłączy obraz z kamery cofania przy wrzuceniu wstecznego. Fajnie, jeśli ktoś cofa, ale na chwilę chce na przykład wrócić do menu radia czy menu Android Auto. Ważna rzecz, radio można aktualizować i to jest jedna z cech dobrego radia. Zresztą zrobimy oddzielny film o takich cechach dobrego radia, więc bądźcie czujni. I to by było na tyle. Gratulujemy, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu. Linki do wszystkich urządzeń są w opisie tego filmu, więc tam zajrzyjcie, jeśli szukacie tego radia, bardzo podobnych jednostek, subwoofera czy kamery cofania. Do następnego razu.